Cześć, witamy Was w podcaście Przemiana Wnętrza – Twoja droga do wolności. Ja mam na imię Krzysztof i dzisiaj będę rozmawiał z Anią o samotności, która dotyka coraz więcej ludzi w Polsce i na świecie. Myślę, że temat jest ważny, więc prosimy o uważne słuchanie tego, co powiemy. Okej. To przechodzimy do tematu naszej rozmowy. Na początek chciałbym Wam zadać pytanie. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w czasach największego dobrobytu i rozwoju technologicznego ludzie czują się bardziej samotni i zagubieni niż kiedykolwiek wcześniej? To ważne pytanie dla wielu, dlatego wspólnie z Anią spróbujemy dziś na nie odpowiedzieć.
Dokładnie tak. Witam Cię, Krzysztof, oraz Was, drodzy słuchacze. Cieszę się, że możemy dziś porozmawiać o tak trudnym, a zarazem potrzebnym temacie, jakim jest samotność. Pytanie, które zadałeś, jest bardzo trafne i chyba wielu z nas powinno sobie je zadać, aby coś zaczęło się zmieniać w naszym życiu, jeśli czujemy, że to nasze życie jest puste i przepełnione wyniszczającą samotnością. Wiesz, Krzysztof, z mojej wiedzy i najnowszych badań wynika, że ponad 60% ludzi w rozwiniętych krajach odczuwa chroniczny stres i poczucie wypalenia, pomimo tego, że teoretycznie żyje im się lepiej niż poprzednim pokoleniom. To bardzo smutna i przygnębiająca informacja, nie uważasz?
Dokładnie tak. I wiesz, co jest najbardziej zaskakujące? To, że większość tych problemów nie wynika z braku środków materialnych, ale z głębokiego poczucia braku sensu i wewnętrznego spokoju. Ostatnie badania pokazują, że nawet osoby osiągające sukcesy zawodowe często czują się wewnętrznie puste.
To przypomina mi rozmowę z psychologiem, który powiedział, że współczesny człowiek cierpi na chorobę duszy. Stan, w którym mimo zewnętrznego dobrobytu wewnętrznie czuje się zagubiony i pusty.
Tak, i co widać dziś bardzo wyraźnie, to im bardziej jesteśmy połączeni cyfrowo, tym bardziej czujemy się odizolowani w realnym życiu. Nie każdy wie, ale średnio spędzamy ponad 7 godzin dziennie przed ekranami, a jednocześnie coraz trudniej nam nawiązać prawdziwe, głębokie relacje.
Dokładnie, takie mam też wrażenie. Ale zastanawia mnie, jak to się przekłada na nasze codzienne relacje, szczególnie w kontekście małżeństwa i rodziny.
No cóż, dane są dość niepokojące. W ostatnich latach liczba rozwodów wzrosła o 40%, a główną przyczyną nie są problemy finansowe, ale właśnie brak umiejętności budowania głębokich więzi emocjonalnych.
Pewnie się zgodzisz ze mną, Anno, ale powodem tak dużej ilości rozwodów są w dużej mierze media społecznościowe czy aplikacje randkowe, w których to zamiast promowania rodziny pojawiają się treści i echa rozmów ludzi, którzy zachęcają do tego, aby nie walczyć i nie ratować małżeństwa na rzecz wolności i krótkich, przelotnych chwil przyjemności bez zobowiązań. Tylko czy nie idziemy w skrajność, która powoli niszczy ludzkość i fundament, jaką jest rodzina?
Tak, zdecydowanie. Ludzie nie potrafią dziś walczyć o relacje, myśląc, że rozstanie to jedyna słuszna droga, bo tak mówi wielu pseudoekspertów. Ale prawdą jest, że problem nieumiejętności budowania relacji często zaczyna się znacznie wcześniej, w dzieciństwie. Badania pokazują, że dzieci spędzają średnio o 50% mniej czasu na bezpośrednich interakcjach z rodzicami niż 20 lat temu, co prowadzi do problemów relacyjnych. Przykre to, ale prawdziwe.
Dokładnie. Pytanie teraz, jak znaleźć równowagę między życiem cyfrowym a rzeczywistym? Wydaje się, że pierwszym krokiem jest świadome ograniczenie czasu spędzanego online. Ale znowu, ilu ludzi jest tego świadoma i ilu rzeczywiście próbuje coś z tym zrobić? Wydaje mi się, że ludzie powoli się budzą, ale to bardzo powolny proces.
Też mam takie wrażenie. Ludzie używają mediów społecznościowych i internetu, aby zabić poczucie samotności, a paradoksalnie tę samotność coraz bardziej odczuwają. Ja osobiście w zamian stosuję codzienną medytację i modlitwę w ciszy, która zmniejsza poziom stresu i powoduje większe zadowolenie z życia, bo do nikogo się wtedy nie porównuję i czuję, że w tej ciszy odnajduję prawdziwą siebie.
O, to bardzo dobry pomysł na zniwelowanie poczucia bezsensu i samotności. Ja od siebie dodam także to, że ludzie, którzy regularnie angażują się na przykład w jakieś pasje albo w działania wspólnotowe, czy to religijne, czy świeckie, mają o 60% większe szanse na zbudowanie trwałych, satysfakcjonujących relacji. Zamiast więc zamykać się w pokoju, uciekając od ludzi na rzecz wirtualnego świata, warto przełamać ten schemat i wyjść do nich, może do tych potrzebujących. Choć wiem, że czasem może wydawać się to bardzo trudne i wymagające mnóstwa energii. Ważne, aby zrobić ten pierwszy krok.
Dokładnie. Sama to wiem, bo byłam w tym miejscu kiedyś. Pamiętam, jak byłam w dołku i gdy wszystko mi się waliło w życiu, to tylko modlitwa i codzienna medytacja pomagały mi wstać z łóżka. Potem do tego doszły aktywności typu sport, spacer czy zwykłe wypicie kawy na mieście wśród obcych, ale jednak realnych ludzi, którzy czasem siłą rzeczy zagadują i nie jesteśmy wtedy tacy sami. Zastanawiam się tylko, Krzysztof, jak to się ma do osób, które czują się tak przytłoczone samotnością, codziennymi obowiązkami i są tak bezsilne, że nie mają po ludzku sił, aby coś z tym zrobić. Ja w sobie tę siłę znalazłam, ale pewnie nie każdy to potrafi. I co wtedy?
Najlepiej zacząć od małych kroków. Nawet 15 minut dziennie poświęconych na świadomą obecność samemu ze sobą, na modlitwie, może przynieść zauważalne efekty w redukcji stresu i poprawie samopoczucia. Trzeba nam po pierwsze ciszy, która pozwoli nam usłyszeć samych siebie. A jeśli jest naprawdę tak bardzo źle, to z pewnością należy poszukać pomocy na zewnątrz. Jest tyle różnych dróg, jak na przykład darmowe telefony zaufania w kryzysie, punkty darmowej pomocy w każdym większym mieście. Warto z tego korzystać.
Zgadzam się, tylko wiesz, niby nie jest to takie trudne, ale osoby, które przechodzą przez naprawdę poważne kryzysy małżeńskie lub jakieś choroby czy straty, mogą mieć trudność w podjęciu nawet pierwszego kroku ku zmianie swojego życia, nie uważasz? Statystyki pokazują, że prawie 70% par nie szuka profesjonalnej pomocy, mimo że jej potrzebuje. Załamują się, wpadają w depresję, zamiast coś z tym zrobić, stąd mamy tyle rozwodów i epidemię samotności.
To prawda i to jest naprawdę niepokojące. Ale wiesz co? Najnowsze badania pokazują też, i to warto podkreślić jako zachętę dla innych, iż pary, które zdecydowały się na terapię małżeńską, mają o 75% większe szanse na uratowanie związku. To pokazuje, jak ważne jest przełamanie tego tabu związanego z szukaniem pomocy u specjalistów. Może nasi słuchacze chociaż pomyślą o tym, aby zamiast kończyć i odpuszczać związek, naprawiać go. Choć wiem, że nie zawsze jest to łatwe, ale trzeba próbować, jeśli chce się to małżeństwo uratować.
Zgadzam się. Warto spróbować, choć świat krzyczy zostaw go, bądź szczęśliwym singlem i zacznij żyć na swoich zasadach. Ale czy samotność i pójście w tak zwanych wolność i wygodę naprawdę przynosi nam szczęście? I czy my naprawdę chcemy być sami? Czy tylko się w tym oszukujemy?
No właśnie. Każdy chce mieć kogoś obok, z kim może miło spędzić czas, z kim może gdzieś pojechać, wypić kawę, czy choćby porozmawiać i przytulić się obojętnie, czy jest dobrze, czy źle. Czasem brakuje nam nawet kogoś, z kim możemy się pokłócić, a potem złapać się za rękę i powiedzieć: już, już będzie dobrze. W pojedynkę wielu z tych rzeczy nie możemy zrobić. Samotność naprawdę potrafi być bardziej wyniszczająca niż bycie w nieidealnej relacji.
Oj tak, tylko czasem osoba, która jest obok, powoduje, że czujemy się bardziej samotni niż nie będąc w związku. Wtedy pewnie lepiej się rozstać, jeśli relacja jest naprawdę wyniszczająca i toksyczna. Ale jednak wciąż uważam, że ludzie zbyt szybko siebie odpuszczają, zamiast pracować nad sobą i nad swoją relacją, pod warunkiem, że robią to w szacunku i miłości. Może warto wszelkie próby poprawy relacji zacząć od modlitwy i powierzeniem tego Bogu, a potem naprawiać to, co być może sami zepsuliśmy, bo po ludzku może nie jest to po prostu do udźwignięcia.
Dokładnie. I wiesz co? Wielu ekspertów zauważa, że w najbliższych latach będziemy świadkami swoistego powrotu do korzeni, większego zainteresowania duchowością, modlitwą, ale w bardziej świadomej, zintegrowanej formie, ponieważ ludzie będą odczuwać coraz większą pustkę, której nie zapełnia nawet ta druga osoba. Widać już zresztą rosnący trend poszukiwania głębszego sensu życia i Boga, szczególnie wśród młodszych pokoleń. I to jest naprawdę dobry znak.
To bardzo optymistyczna perspektywa, szczególnie w kontekście tych wszystkich wyzwań, o których dziś rozmawialiśmy.
Tak, i myślę, że to dobry moment, żeby podsumować nasze rozważania. Kończąc więc nasz podcast, warto zrozumieć, że droga do wewnętrznego spokoju nie jest ani prosta, ani uniwersalna, ale świadome działanie w tym kierunku przynosi wymierne rezultaty. Warto zatem spróbować zrobić coś innego niż dotychczas, jeśli to, co robiliśmy, nie sprawdza się. A co gorsza, powoduje, że czujemy się samotni i nieszczęśliwi. Każdy z nas indywidualnie powinien w sercu i ciszy zastanowić się nad tym, bo każdy z nas ma przecież inną historię, potrzeby i warunki do zmian.
Dokładnie, zmiana jest możliwa, ale wymaga świadomego wysiłku i zaangażowania. Statystyki pokazują, że osoby, które aktywnie pracują nad swoim rozwojem duchowym i emocjonalnym, mają o 80% większe szanse na osiągnięcie trwałego szczęścia i poczucia spełniania w sercu. W relacji nie wystarczy, aby jedna strona pracowała, a druga nie robiła nic, bo to też nie uzdrowi relacji.
Dokładnie tak. I pamiętajmy, że w tym wszystkim nie chodzi o osiągnięcie jakiegoś idealnego stanu, ale o ciągły proces rozwoju i wzrostu. Wymagajmy przede wszystkim od siebie, a potem od innych. To właśnie droga, a nie cel, jest kluczem do prawdziwego szczęścia i spełnienia.
O tak, zgadzam się w 100%. Tymczasem kończąc nasz podcast, chciałam podziękować Tobie, drogi słuchaczu lub słuchaczko, za wysłuchanie naszej rozmowy. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Cię trochę do zmiany Twojego myślenia, zmiany nawyków, a może nawet do zaangażowania się w jakieś działania wspólnotowe, abyś mógł, mogła poczuć się ważna lub ważny dla kogoś, jeśli nie masz nikogo obok, z kim możesz dzielić swoje radości i smutki. Pamiętaj też o codziennej modlitwie, chwili dla siebie, zamiast przeglądać godzinami media społecznościowe, które wywołują w człowieku poczucie pustki przez nadmiar bodźców i porównywania się.
Ja również do tego zachęcam i zapraszam do odsłuchania kolejnego naszego odcinka oraz subskrybowania naszych kanałów. Jeśli potrzebujesz rozwinąć się duchowo na różnych płaszczyznach, masz problemy małżeńskie, zawodowe czy po prostu egzystencjonalne, to zapraszamy Cię do naszej społeczności na przemianawnętrza.pl. Tam znajdziesz mnóstwo wiedzy i kursów, które pomogą Ci odbudować Twoje poczucie wartości oraz zmienisz swoje myślenie na takie, które będzie Cię prowadziło ku lepszej zmianie Ciebie i Twoich nawyków. Do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia, kochani.